Siemano, widzowie i co? Prawda, że dzisiaj piękny dzień i patrzcie, co zauważyłem przez okno. Co to jest? Dobra, widzowie, pójdziemy to sprawdzić, co to jest. Bo, o, oczywiście mamy mojego stróża, czyli golema. Ała, Jezu, jak się wystraszyłem tego. Ale, ej, widzowie, co to jest? Jakiś dom z tego bloku chyba dobrego. Mogę ten blok wykopać? Nie, dobra, to długo zajmie. Nie wiem, czy tu mogę wejść, ale patrzcie, widzowie. Wow, ej, widzieliście to? Creeper był za mną. Ej, ale widzowie, co to są za rzeczy? Tu co? Zabieram to. Dobra, nie wiem, czy mogę, widzowie. Ale to zabieram. Ej, dobra, co ty? Co my teraz tutaj mamy? Ej, nawet mamy taką. Ej, dawaj mi to. Dawaj! No i co ja mam teraz zrobić? Dawaj to. O, mamy. Dobra. O, ale mamy dobre teraz rzeczy. Ej, widzowie, teraz to nas nikt nie pokona. Dobra. A to sobie możemy... A to sobie, widzowie, możemy odłożyć. Z tymi moimi itemkami, co ja miałem. <laughs> Ale se chłop trzyma diaksa. Ej, a w drugiej ręce też mogę postawić? Dobra, nie mogę. Ale widzowie, patrzcie, co odkryłem. Na moim serwerze tutaj jest jakaś baza. I dobra, sprawdzę, czy tutaj nic nie ma ukrytego. Czy łóżko też jest dobre, czy wszystko jest na pewno z wełny zrobione. Tutaj pod łóżkiem. Ej, co? Ała. Ej, ty, co ja odkryłem? Spadłem gdzieś. Ej, widzowie, co to jest? Prawie zginąłem, mając taką dobrą zbrojkę. Nie wiem, okej, tutaj nawet jest jakiś ten, uwaga. Okej, ja tam nie chcę, widzowie, wchodzić. Co tu jest za napis? Torturowni. Co?
Widzowie, wiecie, co tutaj jest napisane? Torturownia. Czy tutaj torturowali kogoś? Dobra, nie wiem, widzowie, ale ja stąd uciekam. Boję się tutaj być. Okej. Okej, widzowie. O nie, jak mam to teraz zniszczyć? O, o. No to widzowie. Dobra, to tak to zostawimy. Widzowie. Czy tam torturowali ludzi? Bo prawie tutaj creeper wybuchł. Golema prawie pokonało. I widzowie, no jakim ja jestem serwerze? Co jak mnie tyle podoba, nie wiem. Ale widzowie, to co dzisiaj zobaczyłem na moim serwerze, to jest masakra. Nie możesz teraz zasnąć, w pobliżu są potwory. No co? O, dobra. O, widzowie, nie wiem, co mam zrobić teraz, bo tak jakby... Wow! Creeper! Przestań tak robić. O! Co? Ej, widzowie! Co to jest? Czemu to jest buzia? Czekaj, rozwalę to. Ale to wolno idzie. Ech! Czemu tu jest buzia? Dobra. Ale widzowie, to co dzisiaj zobaczyłem, to była masakra. Kto to zrobił ten pokój, nie wiem, ale ktokolwiek go zrobił, musiał być jakiś, nie wiem, ale na pewno musiał być porąbany. I widzowie, patrzcie teraz, co zrobię. Przeteleportuję się o tam właśnie na tą wyspę. Pa, pa widzowie.
I teraz zginę. Widzowie, jak ten odcinek wam się podobał, zostawcie suba i lajka. Będziemy nagrywać więcej takich odcinków. Pa, pa.